Święta Bożego Narodzenia? Zapasem. Nie prześpijcie momentu na kampanie reklamowe, bo czas goni. Kreacje świąteczne? O tym będzie ta rolka. Właśnie napisałem scenariusz reklamy radiowej dla mojego klienta i na kanwie tego i w przypływie kreatywności postanowiłem nagrać tę rolkę i przypomnieć Wam, że połowa listopada już dawno za nami. Kampanii świąteczno-zimowych w swojej karierze zrealizowałem całe mnóstwo, niezliczoną ilość, głównie dla Energylandii, ale nie tylko. Jeśli Wy potrzebujecie pomysłu, dobrego pomysłu na promocję Waszej usługi, towaru, produktu, napiszcie do mnie. A na koniec tej rolki kilka przykładów świątecznych reklam audio.
Sponsorem nagród w konkursie był organizator Energylandia Winter Kingdom w Zatorze z rollercoasterami, ogrodem świateł i lodowiskiem. Taxi Rabat to najbardziej prężna korporacja w Bytomiu, Piekarach i Radzionkowie. Z okazji świąt pragniemy życzyć naszym obecnym oraz przyszłym klientom, dyspozytorkom oraz kierowcom niezwykłych wrażeń i niezapomnianych cudownych chwil oraz nowych wspaniałych możliwości w nadchodzącym roku. Energylandia w Zatorze zaprasza na zimową odsłonę parku rozrywki Winter Kingdom. Na miejscu skorzystasz z ponad stu atrakcji, w tym rollercoasterów i karuzel. Zobacz największy w Polsce ogród świateł i skorzystaj z zimowych nowości. Lodowisko, zjeżdżalnie snow tubing, świąteczne warsztaty dla dzieci, jarmark bożonarodzeniowy. To wszystko w ramach jednego biletu w promocyjnej cenie.